Siemaneczko w sześćdziesiątej czwartej części Let's Play Gothic dwa Kroniki Myrtany. Część świątynną mamy za sobą. Dostaliśmy tu ciekawego questa na temat e, potencjalnego artefaktu Innosa. Zastanawiam się jeszcze nad tymi hienami, czy w nocy tam się faktycznie coś na tym cmentarzu dzieje. Questa nie dostaliśmy, ale może coś tam w nocy warto zajść. Dobra, dzielnica portowa. A więc pewnie i tutaj będą slumsy, nie? No zapewne tak. Zapewne tak, dobra. Trzeba się tutaj porządnie rozejrzeć, czy jakiś szpargałów ktoś tutaj nie zostawił? Dzień dobry, bezdomnych tutaj mamy, no tak. Nie chcą o dziwo żadnych pieniędzy ode mnie, tylko tamten gościu ciągle chce. Ale rozejrzymy się. O kurde, jak to roz, roztegowane, <laughs> roz, rozkminione tutaj. A i tutaj trzeba ten dom uciech znaleźć, bo to jest ostatni chyba... O proszę, jak miło. Ostatnie miejsce, gdzie piwo będziemy musieli sprzedać. Fajnie, fajnie. Podoba mi się, że tu na parterze coś takiego jest i na piętrze. Dobra, tu mamy naszego sklepikarza. No kurwa, może ciekawe. A w takim miejscu? Może jest tutaj coś godnego uwagi. Trzeba z nim konkretnie pogadać, no.
Witam klienta.
Mhm.
Przyszedłeś zobaczyć najświętsze relikwie? Tylko uważaj, to potężne magiczne przedmioty.
Oczywiście.
Mam tutaj nawet łzy Adanosa. Wystarczy jedna kropla dodana do napoju, a każda kobieta w mgnieniu oka pokocha cię do końca swych dni. A może szukasz bogactwa? Jeśli tak, to proszę, oto korona Adanosa. Włóż ją, a bogactwo samo do ciebie przyjdzie. Hmm, wyglądasz na niewzruszonego. W takim razie przyjrzyj się szeptowi Beliara. Tylko ostrożnie. Jeśli otworzysz buteleczkę, zapach doprowadzi twoich wrogów do szaleństwa. Jeśli zaś z ciebie koneser broni, to mam tu oddech śmierci. Miecz samego Boga Ciemności. Do tego jeszcze kostur Adanosa, płonące ostrze zagłady, zbroja chaosu.
Ta. Dobra. Eee.
Imponująca oferta, ale te wszystkie twoje relikwie, jak je nazywasz, wyglądają tanio.
Mhm.
To dla niepoznaki.
Tak jest.
Mądrzy bogowie umieścili cząstki swych mocy w przedmiotach prostych, by ludzie zachłanni nie położyli na nich swoich niegodnych rąk.
Oczywiście nie mnie oceniać boską przezorność.
Dobra, eee, co tam masz?
Pohandluj.
O, faktycznie mogę to kupić. Kurwa, faktycznie jest mega tanie.
Eee, oddech śmierci, płonące ostrze zagłady. A ciekawi mnie to płonące ostrze zagłady.
Co słychać?
U mnie nieźle. Może młodzieniec ma ochotę zaopatrzyć się w jakiś cenny artefakt.
Może?
Co s...
U mnie nie.
Dobra, zapiszmy i sobie kupmy. Coś tam jedną rzecz sobie wybierzemy na próbę, bo jestem cholernie ciekaw, czy to będzie, no... To będzie raczej jakiś bullshit, no. Ale zobaczymy, jakiej kategorii bullshit. Czy naprawdę takiej podrzędnej?
Pohandluj.
Okej, płonące ostrze zagłady za pięćdziesiąt sztuk złota. Um, to nie jest raczej szabla pojedynkowa. Gdzie to może być? Czy to w ogóle będzie jakaś faktyczna broń? To jest, kurwa, nóż do mięsa, ja pierdzielę. Płonące ostrze zagłady. Okej. Więcej siły wymaga niż obrażeń. Da, ile to jest warte? pięćdziesiąt, tyle ile dałem.
Odłóż broń.
Ale po... Przez to, przez tą zbroję trochę ciężko mi zobaczyć, czekajcie.
Widzisz, to nie było takie trudne.
Kurde, nie... Ach, myślałem, że będę mógł to wyjąć. Się przyjrzeć, ale wygląda chyba całkiem fajnie. Wygląda, no... Okej. Pewnie gówno to daje, ale wygląda całkiem ciekawie. Dobra, niech będzie, chociaż pięćdziesiąt. Dobra, niech będzie te pięćdziesiąt. Ciekawe, jakbyśmy wszystko wykupili, nie? I się ubrali w ten cały secik.
Pohandluj.
Bo... A nie, wykluczają się, no przecież kostur, nie założymy kostura, jak mamy miecz. No. Hm. Dobra, spytajmy go o coś związanego z Innosem.
Szukam czegoś związanego z Innosem.
Widzę żarliwy wyznawca najwspanialszego z bogów. Daj mi sekundę, gdzie ja to miałem? O, jest. Wspaniały kamień zwany um, okiem... Okiem Innosa.
Okiem Innosa? A co owe oko robi?
Oko? No, widzi.
Mhm.
Znaczy się widzi przeszłość i przyszłość, dzięki czemu można uniknąć licznych zagrożeń.
Aha.
Wymaga to jednak modlitwy i skupienia.
Przypomniało mi się, że muszę jeszcze runę teleportacyjną kupić u tego maga za stówkę.
Ile sobie życzysz za to cudo?
Jak dla tak wymagającego klienta, jedynie sto sztuk złota.
Za drogo. Eee, już wiem, dlaczego ucieka przed paladynem. No te teksty nie przeszłyby u paladyna i on się bał, że go skróci o głowę zapewne. Eee, dobra, kończ z tą farsą.
Kończ z tą farsą. Sprzedajesz bezużyteczne przedmioty i liczysz, że jakiś idiota da się nabrać na ich boskość?
Ależ młodzieńcze, prawdę mówię. Musisz tylko przetestować jeden z moich artefaktów, a od razu zmienisz zdanie.
Dosyć. Jeśli nie chcesz, żeby magowie zarówno kręgu wody, jak i ognia zainteresowali się bliżej twoją działalnością gospodarczą, to pomożesz mi w jednej sprawie.
No.
Spokojnie, spokojnie. Po co od razu zawracać głowę magom? Przecież to bardzo zajęci ludzie. Jak mogę ci pomóc?
Pewien paladyn jest przekonany, że któryś z twoich artefaktów uczyni go niepokonanym w boju.
Mówisz o tym szalonym wypierdku? O bogowie! Gonił mnie jak sam Beliar ze dwadzieścia razy.
Muszę się dowiedzieć, czy twoje oko Innosa cokolwiek potrafi. Tylko coś naprawdę wyjątkowego byłoby w stanie zrobić na nim wrażenie.
Fakt, paladyni są bardzo wybredni. Tu potrzeba magicznego rytuału.
Hmm. Brzmi ciekawie. Może na tym zarobimy jeszcze.
Zamieniam się w słuch.
Plan jest bardzo prosty. Przyjdziesz z nim o północy pod kapliczkę Innosa, zaraz za wschodnią bramą. Aby moc oka się uaktywniła, trzeba przeprowadzić specjalny rytuał ognia, do którego konieczna jest obecność prawdziwego paladyna.
Nie brzmi to zbyt zachęcająco.
Ty chcesz się pozbyć problemu z paladynem wariatem? Ja chcę zachować interes, więc nasze cele są spójne. Poza tym, naprawdę myślisz, że byłbym w stanie zrobić krzywdę paladynowi?
Hmm.
Daj mi czas na organizację tego. Moi ludzie zrobią dla ciebie takie widowisko, którego ty ani ten twój paladyn nie zapomnicie do końca życia. Przyprowadź go, powiedzmy, po północy, pod kapliczkę Innosa, za wschodnią bramą. Tam mi będzie najłatwiej wszystko zorganizować.
Okej.
Dobra, niech ci będzie, przyprowadzę go.
No, brzmi ciekawie, bardzo ciekawie. E, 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 dobra, nie, nie, nie chcę kupować tego shitu.
Pohandlujmy.
Już i tak wydałem pięćdziesiąt. Nie mogę go okraść, no nie, szkoda. Muszę chyba tą złodziejkę trochę jeszcze zainwestować. Eee, po północy, dobra. Dobra, to zrobimy to. Zajmiemy się tym questem, no. Tylko e, teraz od razu, czy może tu jeszcze się rozejrzyjmy? O, tu mamy jakiegoś... Co tam się dzieje na dole? Cholera wie, tu mamy jakiegoś strażnika.
Ej, ty. Co słychać?
Odejdź, przeszkadzasz mi.
Aha, to się nagadaliśmy.
Co słychać?
Odejdź.
<laughs> Dobra, wal się.
Tutaj sobie nie wejdziemy. Tu mamy włóczęgę jednego, drugiego. Następnego.
Co powie...
Spójrz na mnie. Ilu takich jak ja spotyka...
Dobra.
Jak...
Świetnie, idealnie.
Widzę, że humor mu nie dopisuje. Okej, myślę, że... Yy, no chodźmy do tego paladyna, znaczy przekimać się musimy najpierw. No, przyszedłem tutaj sobie obok świątyni jeszcze. I zobaczcie, warto tutaj wpaść, bo mamy jakieś e, zwoje. Tak z ciekawości, nie? Zobaczyć, czy coś tutaj konkretnego może być. Tam na górę chyba nawet nie ma jak tam za bardzo wejść. Jesteśmy już godzina dwunasta w nocy. Kupiłem sobie runę od tego maga, więc możemy się już do miasta tepnąć w razie W. E, słuchaj, jest robota. Je, wiem, e, co robić.
Mam wieści.
Udało ci się dorwać tego handlarza.
Mhm.
Tak, był bardzo nieufny. Rzeczywiście posiada sporo boskich przedmiotów, a kiedy mu wytłumaczyłem, jak ważna jest twoja sprawa, zgodził się pomóc.
Dokładnie.
To dlaczego wcześniej uciekał na mój widok?
Bał się, że chcesz skonfiskować jego towar i wysłać go do górniczej doliny za bluźnierstwo. Teraz to nie ma już znaczenia.
Jasne. A co takiego dla mnie ma?
Jest w posiadaniu oka Innosa, które pozwala widzieć przyszłość, a co za tym idzie, uniknąć wielu zagrożeń. Twierdzi również, że do aktywowania jego ukrytej mocy należy przeprowadzić rytuał ognia, możliwy tylko przy udziale paladyna.
Świetnie. Kiedy ruszamy?
Dziś o północy mamy się udać do kapliczki Innosa za wschodnią bramą.
Mhm.
Wiem, gdzie to jest. Spotkamy się pod kościołem o północy i wyruszymy razem.
Dobra. Okej, czas ruszać.
Czas ruszać.
Za mną.
Dobra, ciekawe, bo przez chwilę myślałem, że może nas tam przeniesie, nie? Ale okej, no wyruszymy razem. E, może po drodze czeka nas jakaś przygoda, nie? Jak, jak to zadanie się z... Wola nieba, tak? Tak, dobra. Taki, taki tytuł będzie odcinka. Przy wschodniej bramie, okej. Okay. Zobacz, czy, czemu on ma cały czas słowiański przykłód? Coś czuję, że to jest chyba ten, co sobie lubi wypić, nie? Mam takie <laughs> dziwne wrażenie. No, to się coś rozsypało. Może tam trzeba było posprzątać. Nie, nie mam na to czasu teraz. W nocy też jest kolejka, no come on. Ludzie muszą kiedyś spać.
Czy zechce mi pan potrzebna?
Trzyma.
Dziękuję.
Nie ma innej opcji. Dobra, chyba trzeba będzie mu w końcu odmówić, nie? Ile już z pięć razy mu dawaliśmy monetkę.
Także niech przyzwyczaił się skubaniec do dobrego. Dobra, czyli wschodnia brama to jest tamta druga, okej. Damy radę. Ogarniemy to. Tylko niech nie idzie przez stare miasto, bo tam nas wypieprzą na zbity pysk. Nie no, przez stare miasto nie, no tak się śmieję, wiadomo, że nie pójdzie. Um, ciekawe, jakie widowisko na nas czeka. <laughs> Mam nadzieję, że da się na to nabrać. Eee, mam pewne wątpliwości. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, myślę, że na byle gówno się nie nabierze, ale może to będzie spektakl z wysokich lotów, nie? Zobaczymy. Oko Innosa. No tak, no jest taki artefakt, jest jak najbardziej. Ta kapliczka była gdzieś po lewej? Już teraz tak średnio pamiętam, o Jezu, aż mi przylagowało. Eee, pytanie, czy tutaj jakieś stworki nas nie zaskoczą, ale nie, chyba powinno być C. W sumie ja tak sobie troszeczkę, no właśnie, ja tak bez zastanowienia. Czekajcie, zaraz to naprawimy. Eee, pochodnie, no pewnie, bo ja, jeszcze, ja lepiej widzę niż wy, nie? Po co się macie męczyć? Zwłaszcza jak już wyszliśmy z miasta i cholera wie, może nas coś tu zaskoczyć. Dobra.
Nie wiem, czy można być tego pewny.
Tak, ta kapliczka jest tam, kurwa, to jest dość daleko. A, podróżny, dobra. No idę, idę, spoko. Nie przejmuj się. Do bursztynowego wybrzeża. Tam jeszcze nigdy nie byliśmy. Spokojnie, idę tuż za tobą. Okej.
Jest ciężko.
Okay. By się nie okazało, że to są jacyś kurwa bandyci. Czekajcie. Może zapiszmy to na oddzielnym slocie, no bo coś mi się nie podoba, że tu jest taka obstawa. Sporo ich tutaj. Zaraz zobaczymy, co z tego wyniknie.
Jesteśmy. Możemy zaczynać?
Panowie na spektakl.
Tak, przysyła nas Hugh. Czy rytuał ognia jest gotowy?
Nie znam żadnego Huga, ale jeśli mówimy o jakichś rytuałach, to zapraszam na rytuał ognia i stali. By rytuał się powiódł, musimy upuścić trochę krwi paladynowi, najlepiej całą.
Hmm.
Mogłem się tego spodziewać. Naprawdę myślisz, że dacie nam radę?
Wam? Źle mnie zrozumiałeś. Ty, młody, możesz odejść. Powiedzmy, że nie należymy do zwolenników władzy królewskiej, a w szczególności jej rycerskich reprezentantów. Oczywiście nasze spotkanie musi pozostać słodką tajemnicą. Jeśli ktoś się o nim dowie, to znajdziesz się w... Mm, opałach.
Nie, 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 nie podoba mi się to.
Nie ma mowy. Nie pozwolę wam go zabić.
Cóż, w takim razie podzielisz jego los. Brać ich!
Spodziewałem się naprawdę czegoś lepszego.
Doigrałeś się.
Kurwa. Dobra. Dobrze idzie. Kurwa, lajtowo. No lajtowo.
O cholera! Już myślałem, że nas mają. Muszę przyznać, że jak na kmiotka to walczysz całkiem nieźle.
Dzięki, dzięki.
Ale konwenanse na bok. Gdzie jest artefakt? I dlaczego przyprowadziłeś mnie do tak niebezpiecznych osób?
Wygląda na to, że handlarz wpakował nas w pułapkę.
Ta, gnida.
Chciałeś mnie zabić, przyznaj. Byłeś w to zamieszany od samego początku.
Zamknij się na moment. Nie przypuszczałem, że będą chcieli nas zabić. Mieli odegrać scenę z tym całym rytuałem, żebyś w końcu przestał pieprzyć głupoty.
Oszukałeś mnie. Zasługujesz na karę.
Uspokój się i chociaż raz pomyśl trzeźwo. Bogowie nie zostawili po sobie żadnych mitycznych artefaktów. Liczą się tylko twoje umiejętności i wsparcie innych członków zakonu. Nie potrzebujesz żadnych boskich świecidełek, by dobrze wykonywać swoje obowiązki.
A cholera z tobą! Ktoś taki jak ty nie może zrozumieć misji prawdziwego paladyna. Moc Innosa prędzej czy później będzie należała do mnie. Teraz jednak zejdź mi z oczu. Muszę porozmawiać z Tengralem. Ten starzec naprawdę zaczął mi już działać na nerwy.
Okej.
Chwila. Jak
Nie wytrącaj mnie z
Kurwa, sprawa się rypła troszeczkę, nie? Obsesja Runara omal nie zabiła nas obu. Na szczęście mimo swojego nierozgarniętego rozgarnięcia walczyć potrafi całkiem nieźle. Muszę porozmawiać z Tengarem o całej sytuacji. No, z, z tym pieprzonym kupcem też musimy pogadać. Mędą pieprzoną. Kurwa, ja się spodziewam naprawdę jakiegoś przedstawienia, nie? Ale takiego, wiecie, że, że, że on to łyknie, że to będzie naprawdę fajnie zrobione, a nie, nie pułapki. W sumie nawet nie pomyślałem, że on kurwa może pułapkę szykować. Na paladyna? Chociaż nie no, jakbyśmy zostawili go samego. Ale nie, no przecież więcej roboty tu paladyn chyba zrobił. Takie dziwne wrażenie mam. Kurwa, co za mędy. Co za mędy pieprzone. Dobra, zetnijmy sobie drzewo, bo się muszę trochę uspokoić. O, wreszcie umiejętności mi się zwiększyły. Ciekawe na jakim poziomie teraz mam, bo nawet już nie pamiętam. dziewięćdziesiąt jeden, wow.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Wydawało mi się, że pięciu ich było. No może mi się tylko wydawało. Dobra, spadamy stąd. O, a my chyba nie przeczytaliśmy tego regału, nie?
Cholera, co się dzieje?
No właśnie. Ech, zawisły nad niebioskłonem i takie inne bzdury o gwiazdach i niebie. Powinienem to przeczytać, bo wpadł expik, ale już jestem nakręcony.
Cholera, co się dzieje?
Żeby pogadać... O, to jest ten tutaj, dobra.
Runar nie będzie już sprawiać problemów.
Tak, rozmawiałem z nim.
Nie?
Wygląda na to, że chłopak się opamiętał i chętnie usłyszę, co mu w tym pomogło.
W dużym skrócie prosił mnie, abym odnalazł dla niego tę całą boską relikwię. Znalazłem faceta, który twierdził, że jest w jej posiadaniu. Zwabił nas w pułapkę i próbował zabić.
Podobno nieźle się spisałeś i nie zdradziłeś Runara, gdy miałeś ku temu okazję.
Mhm.
Gdybym go zdradził, i tak nie pozwoliliby mi tak po prostu odejść. Poza tym przegapiłbym pokaz umiejętności Runara. Miałeś rację, wybitny z niego szermierz.
Cóż, widziałem w swoim życiu lepszych, ale faktycznie chłopak ma ogromny potencjał.
Zrobiłem to, o co prosiłeś. Czas na nagrodę.
Dokładnie.
Sprawiłeś się powyżej oczekiwań. Nie tylko pozbyłeś się naszego wstydliwego problemu, ale pomogłeś zrozumieć Runarowi ważną lekcję. Proszę, oto złoto. Weź też te zwoje światła. Niech wskażą ci drogę w twoich najczarniejszych godzinach.
Okej. No, nawet tam powiedzmy pokryte koszta kupna tego gówna u tego cwaniaka.
Na...
Jeśli pokażesz w jakiś sposób
Okej. Dobra, aha, czyli nie, nie jestem godny.
Pohandluj.
No ale okej, najważniejsze, że udało się to zakończyć sukcesem. Eee, aha, to dobra, dobra, dobra. Także zajebiście. Eee, tu już nie mam czego szukać.
Czego u diabła chcesz?
Jeszcze mnie ciekawi i jeden temat, kurde. Jakbyśmy jeszcze na szybko pocisnęli do tego pieprzonego
Cholera, co się dzieje?
handlarza artefaktów.
Hej. Wszystko w porządku?
Tak, jeden z tych gnojków porządnie dźgnął mnie w pachwinę, ale rana się zagoi. Dobrze, że przyszedłeś. Trochę myślałem. I wiesz co? Nie mam ci za złe tego wyprowadzenia mnie w pole.
Przez całe moje życie ktoś podejmował za mnie wszelkie decyzje. Pierw ojciec, który sprzedałby cały majątek, byleby przyjęli mnie na służbę u paladynów. Potem przełożeni, wydający rozkaz, nie biorąc mojego zdania pod uwagę. W momencie, w którym i ich zabrakło, myślałem, że moim życiem pokieruje sam Innos. Nie potrzebuję boskiej mocy. Muszę liczyć wyłącznie na własne umiejętności. Czas na odrobinę pokory i podejmowanie trochę rozsądniejszych decyzji.
Dokładnie.
Nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak dobrze władał mieczem jak ty.
Dziękuję. Chętnie pokażę ci parę sztuczek. Przyjdź do mnie, gdy będziesz chciał się podszkolić.
O, to chętnie, bo fak- faktycznie dobrze mu poszło, bo on więcej zrobił roboty niż ja z tymi
Będę pamiętał. Powodzenia! Naucz mnie walczyć.
durniami. Okej, będę o tym pamiętał. Na razie chyba nie potrzebujemy. E, bo i tak mamy tylko dziesięć punktów, a wolałbym je zachomikować, jakbym coś ciekawszego spotkał, ale myślę, że on będzie mógł nas nauczyć, wiecie, że on, on może nas dużo więcej nauczyć.
Cholera, co się dzieje?
Ten jełop zamknął drzwi. On tam jest? Kurwa, tylko pytanie, czy zamknął drzwi, mm, bo jest noc, czy to przez zadanie? Podejrzewam, że to przez zadanie. No nic, trudno. To chyba sobie w tym odcinku... <laughs> To chyba tyle w tym odcinku, nie? Tak mi się wydaje, że nawet nie bardzo mam się gdzie teraz przekimać i to mnie trochę martwi. To mnie troszkę martwi. A co tutaj będzie po prawej? Ten wielki budynek. Aha.
Dobry panie, udzieli mi pan pomocy?
O co chodzi?
O co chodzi?
Sztuka złota. Tylko tyle potrzebuję.
Kolejny?
Poratuje mnie pan?
Dobra, trzymaj.
Trzymaj.
Jest pan takim dobrym człowiekiem.
Pewnie codziennie będzie wołało tą sztukę złota, jak tamten fajansiarz. Ej, ten też jest w przykucu słowiańskim. Kurwa, to już... To jednak... A czemu tutaj? Ze słoneczkiem te drzwi są? Nie mogę tego otworzyć. Okej, jakieś tu ciekawe wątki się zaczynają, ale to zostawimy sobie na następny odcinek. Nie, to musimy... Co tutaj? A, bo tu możemy przejść. Nie, to musimy... O, jakieś te są skrzyneczki? A zobaczmy, co tutaj mamy. Kurde, chyba że wytrychy mi się skończą. O, nawet wiecie, nawet fajne rzeczy. To jeszcze tamtą drugą otworzymy i będzie naprawdę już e, koniec. Dobra, dobrze poszło. O, nawet mamy skórzany mieszek. Pierścień odwagi. Do siły i zręczności. Zajebisty pierścień. Czy wolałbym... Kurwa mać.
Hej, oddawaj pierścień!
Wal się na ryj.
Po co ci ten pierścień?
Chyba nie jesteś w pozycji, by zadawać takie pytania.
O, mylisz się.
Liczy się tylko, by ten pierścień wrócił do mnie. Resztę tych rupieci ze skrzyń możesz sobie zatrzymać.
Nie ma nawet takiej opcji.
Nie ma mowy.
Nieładnie.
Dobra, to się nie spodziewałem, ale wystraszyłem się, że to, e, że to strażnik będzie. No ale ten śmieć, no, nie byłby mi w stanie w żaden sposób z- zaszkodzić, no come on.
Nic tu nie ma.
Dobra. Podnieś pochodnie, Marvin. Eee, ten pierścień to jest fajna sprawa, bo jaki my mamy? Plus dwa do siły i... A nie, mamy w sumie zajebiste pierścienie, o to nie. Nie jest aż taki fajny, jak myślałem na początku. Ale wolę, wolałbym, żeby został w naszej kieszeni, niż tego chłystka. E, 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 tak, jakiś skórzany mieszek. Okej. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku, także trzymajcie się i na razie.